Ciężko by było drużynie bez, no, bez takiego lidera.
On ma taką mądrość życiową i bardzo mi to u, u niego zaimponowało.
Z drugiej ligi żużlowej y, doszliśmy do Ekstraligi.
Jesteśmy tym teamem takim, można powiedzieć, kompletnym.
He's bringing a lot to the table.
Jego wujkiem jest Artiom Łaguta, najlepszy zawodnik P G E Ekstraligi poprzedniego sezonu.
Wadim jeszcze nie powiedział ostatniego słowa.
Adrenalina uzależnia?
Jak najbardziej. Nie wyobrażam sobie życia bez jakiejś rywalizacji i adrenaliny. To jest całe moje życie.
O czym myślisz tuż przed startem?
Że jest u nas czterech właśnie pod taśmą i ja najbardziej z wszystkich chciałbym to ten bieg wygrać. <laughs> Ale też zdaję sobie sprawę, że cała trójka, co jest koło mnie, też chce wygrać. Po prostu chce, żeby jest przed moimi oczami wygrana i chcę przyjechać do mety pierwszy.
Jest czas na kalkulację podczas biegu?
A raczej działamy na zasadzie instynktu. Jeżeli ktoś podjeżdża pod ciebie, no to oczywiście idziemy w drugą stronę.
Później myślisz o tym, co mogłeś zrobić inaczej, co mogłeś zrobić lepiej, oglądasz te biegi, analizujesz je?
Mam w sumie dobrą pamięć i pamiętam wiele swoich wyścigów, w których mógłbym pojechać troszeczkę inaczej. Analizuję, zdaję sobie sprawę, to już było, że to nie zmienię i też zdaję sobie sprawę, że każdy wyścig jest inny. Nie, nie ma takiego, że a cofniemy, identyczna sytuacja. Na pewno sytuacja nic się nie zdarzy i, i, identyczna. Nie, nie warto za dużo kalkulować, po prostu brać następny bieg i działać.
On nie lubi przegrywać. On, e, nawet jak jadą na pięć jeden ze swojej drużyny, no to też widzę, że on tam no, stara się wygrać ten bieg.
Kibice w Grudziądzu na pewno mogą być spokojni o to, jak on się zachowuje na torze, bo jeżeli on wygra start, to mogą być pewni, że łatwo tych trzech punktów nie odda. Natomiast jeśli start przegra, to też mogą być pewni, że będzie walczył do ostatniego okrążenia, do samej kreski.
Po tym sezonie jesteś z siebie dumny?
Mam pewne założenia w głowie, po których będę po, e, dumny, ale na razie to jestem z siebie może troszkę dumny dlatego, że jaką pracę wykonuję i notuję progres, ale to Nie jest sufit moich możliwości.
To gdzie jest ten sufit?
To marzenie moje, że nie przegrać żadnego wyścigu w trakcie sezonu. W ogóle. Może być dwa z bonusem, może być trzy, ale nie przejechać jakby za rywalem. I jeżeli coś takiego będzie miało miejsce, to przejdzie super do historii i wtedy zaraz skończę karierę. <laughs>
To jeszcze trochę czasu, może niech to potrwa, żeby tego końca tak szybko nie było.
No.
<laughs> Chociaż oczywiście ci tego życzę, żeby się udało to marzenie spełnić.
Nie. Myślę, że jestem na półmetku swojej kariery. W końcu, w końcu wiem, czego pragnę. Dorosłem głową. Najważniejsze, że notuję po prostu z tym, co działam teraz, notuję progres.
Ale to był dobry sezon dla Zooleszcz G K M Grudziądz, także dzięki tobie. Koledzy dziękowali, przyznawali, że no, gdyby nie Wadim, mogłoby być inaczej.
Staramy się raczej się nie dzielić na takich zawodników, to nie wywyższać się w zespole, bo to nie świadczy wtedy o dobrej atmosferze. Raczej, raczej powiedziałbym, że każdy, każdy pracuje na sukces, więc yy, między sobą nie gadamy, że o ty fajnie, o ty fajnie, tylko że próbujemy zawsze rozwiązać problemy, żeby było u każdego najlepiej.
Czyli nie ma rywalizacji między wami.
Na pewno jest, bo to jest troszeczkę sport indywidualny, ale to już troszeczkę odchodzi na drugi plan, jak pracujemy na wspólny sukces, bo warto, warto, żeby sukces osiągnąć, warto sobie też nie przeszkadzać w pewnych aspektach. Ale później już na koniec sezonu i mówisz, aj mój kolega był troszeczkę lepiej, trzeba podciągnąć na te, następnym roku. No i to jest może nie zazdrość, tylko motywacja.
The team is very important. Uh, and for me, it's not about rivalry in the team. Uh, it's about working together. I've, I think he is a, he's a good uh, person to be around, and um, I think he is bringing a lot of positives.
Na pewno jest jednym z najważniejszych zawodników, no i bez niego na pewno nie byłoby tego wymarzonego play-offu, gdzie pierwszy raz Grudziądz w historii był w play-offie.
Na ile wygrany bieg to jest zasługa twoja, twojej taktyki, twoich decyzji, a na ile ma też tutaj wpływ dobry mechanik?
Mechanik z zawodnikiem kształtują się na pewno nie przez miesiąc. Kto się kształtuje trzy cztery lata. Podziwiam zawodników, którzy szybko zmieniają mechaników, bo no ja jestem taką osobą, że która się trzyma, to się trzyma tego dobrego. Wspólnie podejmujemy decyzje. Jeżeli uważam, że ta decyzja nie jest odpowiednia, no to nadal próbuję jakby swojego. Jeżeli nadal nie wypala, było to w kilku meczach, no to już zaczynam się sugerować chłopakami.
Wszystko musi być dopięte na ostatni guzik, musi być perfekcyjnie zrobione w tym stylu, w jakim on chce. Staramy się Patrzeć, podpatrywać, wiadomo, wszędzie trzeba szukać wszelkiego rodzaju nowości, ale u Wadima jest, jest tak, że to musi być zrobione na sto procent perfekcyjnie albo wcale.
Był taki bieg, po którym zjechał i właśnie mówimy, tłumaczymy mu, że słuchaj, jest, mówi, start jest dobry, ale nie ma tej trasy, jesteś za wolny, zróbmy jakąś zmianę. I jakby ciężko było mu to zaakceptować, ale po paru minutach, po, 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 po tym jak podeszliśmy do niego i zaczęliśmy z nim rozmawiać, zgodził się. No i jak zrobiliśmy tą zmianę, to się okazało, że jechał o pół prostej z przodu.
Jedziemy ponad sto dwadzieścia na godzinę i nie mamy hamulców, więc warto, <laughs> że mieć zaufanie i z nimi żyć dobrze, żeby żadna szybka się nie, nie odkręciła.
A jak żużel pojawił się właściwie w twoim życiu?
To znaczy z pokoleń to u nas jest, że jeździliśmy zawsze na motocrossie. Artem, mój wujek, zaciągnął mnie na motor motocrossowy. Nie ukrywam, że w ogóle, że ja motorów się bałem. Na początku mówię, to nie moje, do widzenia, był strach.
O! <laughs> Czyli kiedyś był ten strach jednak.
Nie wiem, jak, jak on mnie zaciągnął, ale jak się przyjechałem, mówię, to jedziemy jeszcze. Przedmiot w szkole mieliśmy taki, jak on się nazywa, jako teatr. I no, pani nauczyciel prosiła każdego, każde dziecko, jakby miał wróżkę, to co bym zrobił? I sobie napisałem różdżkę taką, która spełnia wszystkie życzenia.
Różdżkę, tak? Mhm. Tak.
To napisałem, że chciałbym mieć w swoim garażu dwa motory motocrossowe i okazało się, że ten list, co napisałem, to później rodzice, rodzicom moim przekazali. No i wtedy moi rodzice wiedzieli, że naprawdę miałem jedno życzenie i chciałem sobie motor. Więc kupili mi motor, zacząłem jeździć i na początek jak wyjechałem na rywalizację, to byłem no, raczej, raczej praktycznie ostatni. To zapytałem ojca po wyścigu, co mogę zrobić, żeby być pierwszym. On do mnie mówi, że musiałbym pilnować się, dużo spać, trenować i wtedy będę. W pełni uwierzyłem i za dwa lata już stałem na pierwszym stopniu podium. I stając tam, jak mi wręczyli ten dyplom, powiedziałem sobie, że nie chciałbym opuścić już tego miejsca nigdy. Długo czekałem na to wszystko, ciężko miałem przeprawę, ale w końcu no, jestem w top dwadzieścia najlepszych zawodników na świecie i z tego się cieszę, ale nie ukrywam, że jeszcze jest dziewiętnastu przede mną.
Których trzeba wyprzedzić.
No, to jest moja motywacja, żeby z nimi rywalizować i wygrywać.
Wadim jest bardzo takim jakby życiowym człowiekiem. On, on ma taką mądrość życiową i bardzo mi to u, u niego zaimponowało, że On na wszystko potrafi tak spojrzeć z takiej rozsądnej perspektywy i podejmuje bardzo słuszne decyzje w życiu. I tak samo właśnie w sporcie, że często mm, ja bym się gdzieś tam kierowała emocjami e, i tym na przykład, co ktoś powie, a on sobie zawsze wszystko przemyśli, a wychodzi to dla niego na plus.
Trenując codziennie, człowiek ma kryzys. Nie zawsze jest jakby spokojny w domu, tylko, tylko czasami potrzebuje jakby wyładować się.
Czyli żona musi być bardzo wyrozumiała.
No, ona jest u mnie bardzo wyrozumiałą osobą, która potrafi jakby powiedzieć, że faktycznie musisz mieć czas dla siebie. Jedzie gdzieś na zajęcia z dziećmi i mówi, że o, chłoń sobie i wszystko, wszystko będzie dobrze.
Z Wadimem to jest tak, że on jakby te emocje wyładowuje na bieżąco, więc jak gdzieś tam mu coś w biegu nie pójdzie, to to jest wyładowane w parkingu i czasem to widać, ale nigdy nie jest taki wybuchowy w domu. Tych, nie przynosi takiej złości po jakimś nieudanym meczu czy takiej frustracji, ale to sobie siedzi i tak trzeba go gdzieś tam rozpracować.
A chciałbyś, żeby dzieci poszły w twoje ślady? Motocross, może żużel? Masz też syna?
Bardzo mi się marzyło, że marzę, żeby córka moja poszła na tenis. I nie ukrywam, że jak teraz zaczęła chodzić i, i ta rakietka i ten, ta piłka do niej przemawiają i chętnie tam idzie. Syn, czy chce, żeby on był żużlowcem? A pewno teraz mogę powiedzieć mu, że będzie to ciężka droga. Pomimo tego, że to jest już wydeptane przeze mnie. I jeżeli to się za to się zabiera, zabierze, no to będę przy nim, będę go wspierał, ale od razu na start to jest ciężka praca i trzeba, musi z tym się liczyć.
Myślisz, że byłoby mu łatwiej czy trudniej, mając takiego tata?
Ciężko mi teraz powiedzieć na ten temat, bo raczej by to byłoby za czternaście lat, za trzynaście lat. Wiele może się zmienić, bo niby ten żużel się nie zmienia, ale jednak się zmienia. Ale ja też zamierzam jeszcze jeździć piętnaście lat, więc będę na bieżąco i raczej, raczej zrobię, zrobię wszystko, żeby mu było tylko łatwiej.
Kiedy wybuchła y, wojna na Ukrainie, ty byłeś wtedy w takim okresie przejściowym. Już kontrakt z Grudziądzem y, był podpisany.
Mhm. Tak jest.
Kibice oczekiwali od ciebie stanowiska z racji tego, że y, pochodzisz z Rosji?
Nie patrzyłem, że czy ode mnie oczekują. Nigdy nie byłem za tym, żeby komuś robić krzywdę. Jestem z takiego domu, gdzie trzeba byłoby rozwiązywać konflikty rozmawiając. I jak ktoś używał siły, to nigdy tego nie popierałem. Więc tego samego uczę swoich dzieci i to było dla mnie wręcz rzeczą naturalną się wypowiedzieć, żeby zatrzymujcie, co wy robicie, nie atakujcie siebie nawzajem, przecież możecie się dogadać.
To też wywołało pewien przestój w twojej karierze do czasu, aż uzyskałeś polskie obywatelstwo.
Mhm.
Jaki to był dla ciebie dzień?
Złapałem karpia.
W sypialni stałem i nagle do mnie telefon, będę mógł jeździć na żużlu. Półtora roku nie jeździłem, ale to jest dla mnie całe życie. I nagle okazało się, że mogę. I no i ukrywam, że no łezka mi poleciała. I byłem super szczęśliwy. Nie dowierzałem. Trzy dni nie dowierzałem.
To za co ty tak to kochasz? Za co ty kochasz ten żużel?
Wyjeżdżałem na jeden, na cztery okrążenia, cztery goście. Ja nie chcę być czwarty, chcę wygrać. I, a wygrać to bardzo trudne. Kocham raczej to za to, że to jest takie bardziej nieosiągalne. Nie zawsze idzie się, idzie się wygrać, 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 a chciałbym tak zrobić, żeby dla mnie to wyglądało tak, żeby co, ciągle wygrywał, ciągle wygrywał. Ale jak przegrywam, przejeżdżam drugi, to za, zawsze jakby cofa na dół i z powrotem chcę wygrać. Więc pragnienie jakby zwycięstwa. Mam w żużlu dużo możliwości w trakcie sezonu, żeby zwyciężyć i chcę, żeby ich było jak najwięcej przy moim nazwisku.
I tego ci życzę. Życzę też tego, żeby ta czarodziejska różdżka zawsze tam gdzieś przy tobie była, tak jak kiedyś, i żeby te wszystkie marzenia się spełniły.
<laughs> Dziękuję.